Cześć, dzisiaj przygotuję Wam zupę krem z dyni, a konkretnie dynia Hokkaido, idealna do robienia zup, ponieważ zawiera mało wody. Do tego dojdą dwie cebule średniej wielkości, trzy ziemniaki, bulion, który przygotowałem z dwóch kostek rosołowych i przyprawy imbir, pieprz mielony. Tutaj mamy jeszcze ostrą paprykę i do posypania na koniec płatki migdałowe, które uprażyłem wcześniej. Oczyszczamy wnętrze dyni za pomocą łyżki. Dynia Hokkaido pokrojona w kostkę i obrana. Ziemniaki kroimy również w kostkę. Cebulkę kroimy w kostkę, którą zaraz podsmażymy na patelni razem z czosnkiem. Cebulę od razu wrzucamy na patelnię. Niech ładnie się zrumieni. Siekamy czosnek i wrzucamy na patelnię. Wszystkie składniki, te co tu widzicie, wrzucamy do dużego garka. Dynię, ziemniaki, cebulkę z czosnkiem. Włączamy ogień i zalewamy wszystko bulionem. Jeśli wyjdzie za gęste, zawsze możemy dodać wody. Przykrywamy garnek i gotujemy około pół godziny do miękkości. Po około dziesięciu minutach gotowania dodajemy przyprawy, pieprz czarny, mielony, Papryka ostra. Nie za dużo. I mój sekret to imbir, który nada zupie odpowiedniego orientalnego charakteru. Minęło pół godziny. To jest ten moment, kiedy warzywa zaczynają się rozpadać. Przystępujemy do zblendowania zupy. Ja dodaję jeszcze keczup domowej roboty. Dwie łyżeczki na garnek zupy. Dwie, można trzy łyżeczki. Można zupę zabielić śmietaną, mleczkiem kokosowym. Kto co uważa. Przystępujemy do zblendowania zupy. Niewielka dynia, a wyszedł solidny garnek kremu z dyni. Konsystencja ma gęstego budyniu. Tak oto wyszła zupa krem z dyni. Posypujemy płatkami migdałowymi. I tak oto wygląda zupa jesienna krem z dyni, rozgrzewająca, którą pochłonę w niedługim czasie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć.